Listopad to czas, kiedy na Targowisku Miejskim w Pile trwa akcja Poezja na Targowisku. Tym razem prezentowano dawne języki oraz gwary. Między straganami z wędlinami a warzywami słychać było wiersze Na straganie Jana Brzechwy w gwarze poznańskiej oraz Lokomotywa Juliana Tuwima w gwarze góralskiej, kaszubskiej, poznańskiej i śląskiej.
Dzisiaj skupiamy się na gwarze. Chodzi o to, żeby, a raczej na gwarach. Chodzi o to, żeby ta gwara była żywa, żeby była z nami, żebyśmy mogli się jej przyglądać i ją słuchać, bowiem jest to i ciekawe, i śmieszne, i tak naprawdę dzieci się bardzo tym bawią i cieszą, że mogą ją tutaj zaprezentować.
W ósmim słoń, miedwiédz i dwie żyrafë. W dzewiątim same teczoné swinie. W 10. kòfrë, kistë i skrzënie.
Gładziućko, równiućko tak toczy się w dol, jakoby to była piełecka, nie stol. Nieciężko masina zajano, zdysano, wafrësznô figlusio zobowko blaszano.
Stoi na stacji wielgachnô bana, całô w òliwie je òpëpłanô. Para z ni bùchô i pòswistuje, a palacz cingim we ni hajcuje. Wuchtë wagónów mô zôchôczoné, we kòżdim klunkrów je nawalóné. Je tëch wagónów cos ze 40, wcale nie wiada, co się tam zmieści.
W pierszim wagónie koło węglarki jadą z Poznania same Kaczmarki. Jedzie téż Kùńdziu i z Wildy Szczuny, a kòżdi szrub je tytki bùn bùny. We drugim Szkiełë i Ejber Łysy, sztërë górali i dwa Hanysy.
Srogô jak pieron, tłustô jak szpajza, czekô jã rajza. Stoi a huczi, dichô a dmùchô, hyc z rozgrzónégò jej basa bùchô. Buch, jaki hyc je, uch, jak gòrkò, puf, się hajcuje ów, gòrkò, gòrkò.
Stoi i stękô, sycy i duchô, z rozgrzónégò jej brzuchô bùchô. Buch, bu, gorąco. Duch, kielo gorąco. Buf, jako gorąco. Uf, jeszcze gorąco. Ledwùczkò dysô, ju lem sie zipie, a jeszcze palôs węgle doń sypie.
7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę. Na komputerze, tablecie i smartfonie. Najnowsze informacje z regionu.